Witam Państwa serdecznie, mam na imię Sylwia, jestem logopedą. Chciałam Państwa zachęcić do aktywnego spędzania czasu ze swoimi pociechami w domu. I na dzisiaj zaproponuję ćwiczenia oddechowe, które mają na celu pogłębienie fazy wdechowej i wydłużenie fazy wydechowej. Ćwiczenia wymagają od nas elementów, materiałów, przedmiotów, które każdy z nas zapewne ma u siebie w domu. Do pierwszego ćwiczenia potrzebny nam będzie plastikowy kubeczek, słomka i papierowe kuleczki, które robimy wspólnie z dzieckiem. Zadanie polega na tym, aby przenieść papierowe kulki do kubeczka za pomocą słomki. Po przeniesieniu wszystkich kuleczek do kubeczka wyjmujemy je również za pomocą słomki. Do drugiego ćwiczenia potrzebny nam będzie kolorowy papier, część z pudełka po butach albo bombonierki, pineska, nożyczki, słomka i flamaster. Z kolorowego papieru wycinamy koło. Żeby je narysować, możemy użyć do tego talerzyka deserowego, żeby było łatwiej. Po wycięciu koła robimy nacięcia, które następnie zaginamy, tworząc nasze słoneczko. Po wykonaniu całego takiego słoneczka możemy odręcznie narysować albo przykleić gotowe oczy, yy, narysować buzię, bądź też przykleić z kolorowego papieru. Takie słoneczko przymocowujemy na yy, części tekturowej, czyli tej części z pudełka po butach, za pomocą pineski. Rozchylamy nasze promyki, żeby one były takie otwarte.
I mamy gotowe słoneczko do tego, aby wyko- wykonać następne ćwiczenie. Potrzebna znowu słomka. I teraz ważne jest, aby nabrać dużo powietrza po to, aby długo je wypuszczać ustami przez słomkę. I ważne jest też, żeby to słoneczko się kręciło bardzo długo. Od tego, od długości naszego wydechu zależy długość kręcenia się słoneczka. Z pewnością ta zabawa sprawi Wam wiele radości.